I would die for a kiss of you. I wanna.
W moim kolejnym filmie, w kolejnym teście podkładu. I dzisiejszym zainteresowanym jest podkład Claris Skin Illusion. Ja mam w kolorze 110 Honey. Jest to podkład właśnie, który ma dawać efekt rozświetlenia. Przeczytam Wam może, co pisze producent. On, słuchajcie, powiem tylko tak. W normalnej cenie kosztuje 188,99 groszy 30 ml na Douglas. Obecnie jest na niego promocja i kosztuje 145 zł, czyli mamy na niego minus 23%. A teraz tak, to co daje ten podkład. Efekt drugiej skóry i lekka konsystencja. Oto nowy podkład Skin Illusion. Tak, bo oni zmienili opakowania. Wcześniej to były takie te standardowe, kwadratowe, podłużne po prostu opakowania, a teraz jest z pipetką. Wtedy było z pompeczką. Formuła nowej generacji zawiera odpowiednią ilość pigmentów umieszczonych w kompozycji jedwabistych, nietłustych olejów. Koloryt skóry jest ujednolicony, cera jest rozświetlona, a niedoskonałości widocznie zmniejszone. Specjalnie zaprojektowany kroplomierz pozwoli odmierzyć dokładnie tyle podkładu, ile potrzebujesz, by wyglądać olśniewająco i naturalnie. Dostępny w 12 odcieniach, pasujących do wszystkich odcieni skóry, od najjaśniejszego do najciemniejszego. I najciemniejszy kolor, słuchajcie, to jest... Okej, tu jest chyba więcej ciemnych kolorów, bo ja mam... Okej, tu jest więcej, bo ja mam 110 i ja go kupowałam stacjonarnie. I w drogerii oni mieli tylko jeszcze jeden, 112, który był ciemniejszy, ale dla mnie był za taki już ziemisty, za ciemny był zdecydowanie. Ja lubię ciepłe kolory i ten honey jest ciepłym kolorem, ale widzę, że mają tutaj jeszcze więcej odcieni ogólnie, powiem Wam szczerze. Mają takie uzupełniające i jest do aż 112,3. Czyli mamy jeszcze 3 odcienie dalej po moim kolorku. Ten kolor honey ogólnie, powiem Wam, na aplikacji nie oddaje tego koloru, bo tutaj on wcale nie jest ciemny, zobaczcie, to jest dość jasny, taki bardzo ładny, ciepły kolorek, właśnie miodowy, taki powiem Wam, że idealnie w sumie opisany. Ja mam twarz wcześniej nawilżoną, teraz jeszcze przed samym nałożeniem spsikałam twarz mgiełką nawilżającą, bo tak robię, żeby właśnie dawać zawsze jeszcze dużo więcej nawilżenia mojej skórze, dlatego że ja mam cerę suchą i moja cera potrzebuje nawilżenia. Cerę suchą mam sporo tutaj naczynek, zaczerwienienia, czyli moja cera jest niejednolita i potrzebuje ujednolicenia, właśnie wyrównania tego kolorytu. To tak, mieszamy sobie, mieszamy. Ja będę aplikowała, słuchajcie, gąbeczką. Nie nakładam żadnej bazy, chociaż mam tutaj problem, że mi się właśnie teraz w wakacje, kiedy ta twarz poci się niestety bardziej, to właśnie potrzebuję baz, które wygładzają mi, wypełniają po prostu pory. I ja nakładam podkład zawsze tu, bo tu mam, że tak powiem, najwięcej do zakrycia. No i co? Biorę gąbkę. Ja gąbką z reguły najpierw troszeczkę rozcieram to w dół, ten podkład jeszcze i dopiero zaczynam go delikatnie wklepywać. Widzicie, kolor nie jest jakiś ciemny, wydaje mi się, że jest taki akuratny dla większości może Polek, tym bardziej w wakacje.
You're part of your little collection. It doesn't matter what I am to you. I don't care if you don't really love me. I don't care.
Nałożę jedną cienką warstwę i pokażę Wam, jak wygląda krycie. Teraz czołko.
I wanna give myself to you. I don't care that you wanna control me. I don't care, 'cause I believe I love you.
Tak, także teraz przybliżę się Wam i pokażę, jak wygląda właśnie ta jedna cienka warstwa. Jak możecie zobaczyć, kolor się, że tak powiem, wyrównał, ale on tylko się wyrównał. On jeszcze mi nic absolutnie, słuchajcie, nie zakrył. Do zakrycia potrzebna jeszcze jedna warstwa podkładu. Shake, shake, shake. I nakładamy. Szczególnie u mnie no to są te okolice. Ja nie mam podkładu tutaj na powiece i pod okiem, bo ja tutaj podkładów nie nakładam. To miejsce dla korektora.
I just wanna be a part on a wall in your hall of hearts.
I tak wygląda druga warstwa. Wydaje mi się, że jestem jakoś strasznie biała w tej kamerze. Mam nadzieję, że w podglądzie jednak tak nie będzie. Także już teraz tak, druga warstwa daje takie krycie, że w większości rzeczy mi przykrywa. Nie przykrywa mi jedynie takich pieprzyków bardziej już, po prostu płaskich, które są bardziej napigmentowane. Piegi mi zakryło, nie zakryło właśnie, tylko tutaj mam taki większy pieprzyk. A tak raczej ta druga warstwa mi już właśnie wszystko ładnie przykryła. Ja sobie teraz dokończę, <laughs> chodziło mi, że wyłączę kamerę i dokończę makijaż i wrócę do Was. Okej, słuchajcie, makijaż jest wykończony, mam niepomalowane usta, co trochę dziwnie teraz wygląda w sumie, jak patrzę na siebie w obiektywie, bo tutaj aż tak dziwnie to nie wygląda. Ja, słuchajcie, to co ja bym chciała Wam powiedzieć, to ja ogólnie uwielbiam ten podkład. <gasps> Naprawdę. Jest przepięknie, moja skóra ma taki naturalny blask. Do tego nie wysusza mojej skóry, nie podkreśla żadnych suchych skórek. Przy jednej warstwie, gdyby nie dało się go budować, byłby on dla mnie za delikatny. Ja nie przepadam za takim delikatnym kryciem. Ja mam co kryć na twarzy i lubię właśnie podkłady, które mocniej kryją, ale nie są właśnie przesuszające. I ten mnie nie przesusza. Ja uważam, że cera wygląda przepięknie. Powiem Wam tylko jeszcze, że pod oczy nałożyłam też w ogóle fenomenalny korektor, który też daje przepiękny efekt rozświetlenia, bo widzicie, no, widziałyście, tutaj nie nakładałam podkładu, a też jest piękny efekt odbicia. I to jest, słuchajcie, korektor ten z Eveline Art Scenic, to jest 2 w 1. On jest kryjący, właśnie rozświetlający i ja go bardzo, bardzo lubię naprawdę. Pod oczami standardowo jest, słuchajcie, mój puder rozświetlający właśnie z Inglota. Wiecie co, ja pomaluję usta i wrócę, bo naprawdę w rzeczywistości te usta mają bardziej żywy kolor, a w kamerze są bardziej trupie. Okej, od razu lepiej twarz, widzicie, jak ważne jest, żeby jak gdyby każdy element makijażu był jednak wykonany, bo wtedy dopiero ta twarz nabiera takich właściwych po prostu proporcji, tak wszystko jest tam, gdzie powinno być. No, także wracając, słuchajcie, do tematu właśnie podkładu. Wygląda pięknie. Nie wiem, co jeszcze o nim mam powiedzieć, jak gdyby, bo dla mnie on spełnił, no może powinnam po prostu użyć bazy teraz wypełniającej, może Wy tego nie widzicie w kamerze, bo on w kamerze wydaje się w ogóle stwarzać efekt skóry idealnej, czyli ten efekt drugiej skóry, który zapewniał nam producent, wydaje mi się, że jest jak najbardziej tutaj uzyskany. Ja po prostu w rzeczywistości widzę, no tutaj, gdzie mam Poszerzone pory, no ale no to jest jak gdyby naturalne, on nie wypełnił mi poru. Powinna zrobić to po prostu baza. No i tyle, jeżeli chodzi o ten podkład. Chciałabym go używać cały czas, ale w cenie regularnej on kosztuje prawie 200 zł. Także myślę, że będę kupowała go zazwyczaj na tych jakichś, bo często na Douglasach czy Sephorach macie, słuchajcie, te minus 20 i naprawdę warto wtedy po prostu z tego skorzystać. Także nie wiem, czy wracać do Was za jakiś czas z tym, jak on się utrzymał. Może po prostu Wam to dogram, ale z innego dnia, bo dzisiaj nie będę mogła sprawdzić, słuchajcie, testu jego trwałości ze względu na to, że ja będę dzisiaj myła głowę. No to on, wiecie, gdzieś tam mi tutaj może się zmyć. Ja go wtedy poprawię, ale to już chyba nie będzie dobrze wiarygodne. I postaram się w jakiś kolejny dzień, kiedy go nałożę, bo ja tak samo cały czas teraz nakładam swój makijaż, używam cały czas tych samych kosmetyków. Powiem Wam po prostu, jak on się utrzymał, jak jest z jego po prostu trwałością, dlatego że ten film będzie wchodził dopiero w czwartek. To mam po prostu nadzieję do czwartku sprawdzić, jak on się utrzyma, bo tak to dzisiaj on będzie ze mną długo, bo będzie długo, dlatego że wieczorem jedziemy sobie nad morze połazić, także będę zmywała ten makijaż dużo później niż zwykle. I tutaj on mógłby się wykazać, no ale tak jak mówię, będę też myła włosy. Dobra, także to tyle na dzisiaj. Dajcie kciuka do góry. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam, przesyłam całuski, a Wy zostawcie lajka i zasubskrybujcie. Nie wiem, czy to jest tu, czy tu, ale zasubskrybujcie. Pa!